Hej, czy słyszeliście kiedyś o technice nauki Pomodoro? Jest to metoda uczenia się wymyślona w latach osiemdziesiątych przez Francesco Cirillo.
Gorlami. Mi scusi, con me? Gorlami.
Miał on problem z nauką na pierwszym roku studiów. Nie mógł zabrać się do pracy, ponieważ cały czas coś go rozpraszało. Stwierdził, że potrzebuje kogoś, kto będzie go cały czas pilnował, czy się uczy. Tym kimś został budzik kuchenny w kształcie pomidora, który oryginalnie pilnował czasu przygotowywania potraw, a gdy te były gotowe, to dzwonił. Metoda ta polega na ustawieniu czasu, podczas którego pracujemy, standardowo na dwadzieścia pięć minut. Jedna taka sesja nauki nazywa się właśnie Pomodoro. Gdy budzik zadzwoni, robimy pięć minut przerwy, a po tym czasie znowu pracujemy przez dwadzieścia pięć minut. Po czterech takich sesjach robimy piętnaście minut przerwy. Możemy też oczywiście pracować tylko przez dwadzieścia pięć minut i po tym czasie zakończyć. Wszystko zależy oczywiście od tego, co mamy do zrobienia i ile czasu na to mamy. W internecie możemy znaleźć gotowe liczniki Pomodoro, które już mają ustawiony konkretny czas. Osobiście mam spore problemy z motywacją i ta metoda działa u mnie świetnie, choć sporo z nią eksperymentuję. Czasami tak się w coś wkręcę, że pracuję dłużej niż dwadzieścia pięć minut, ponieważ chcę skończyć jakiś projekt. A czasami pracuję przez dwadzieścia pięć minut albo uczę się czegoś, a później przez dwadzieścia pięć minut gram w jakąś grę albo przeglądam internet. Zauważyłem, że takie połączenie bardzo ciekawie wpływa na mózg, ponieważ zaczynamy kojarzyć pracę albo naukę z czymś przyjemnym. Dużo łatwiej robi się niektóre rzeczy, gdy zamiast myśleć, Boże, ile roboty mam przed sobą, myślimy sobie, okej, popracuję dwadzieścia pięć minut, a później mam dwadzieścia pięć minut przerwy. Jeżeli macie problem z motywacją, to możecie ustawić stoper na pięć minut i po tym czasie przerwać. A stopniowo im dłużej będziecie coś robili, tym możecie zwiększać ten czas. Najważniejsze, żeby zacząć i nauczyć się regularności. Nie doceniamy tego, ile możemy osiągnąć, robiąc codziennie małe postępy. Jeżeli będziecie uczyć się czegoś przez dwadzieścia pięć minut dziennie, to według Josha Kaufmana, twórcy książki The First twenty Hours, już po czterdziestu ośmiu dniach będziecie w tym dobrym amatorem. Jeżeli macie tak jak ja problem z zabraniem się za jakąś robotę, to poeksperymentujcie z techniką Pomodoro i zobaczcie, jak u was się sprawdzi. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!